Siemanko, jestem Komingo, witam w kolejnym odcinku na tym kanale. Dzisiaj gramy w Among Us. Tak, w Among Us, najlepszą grę na, w Polsce oczywiście. A dlaczego? Kurde. Durniu. Co za chu... Co za, co za ciule. Kurde. Te, ale patrzcie, jak to przekminili. O kurwa. To fajnie. Też, też tak muszę kiedyś zrobić. Kurde. O, działa. Taski jakie są. Reaktor. Mamy. Do, do reaktora. Łamał, dobra. Idziemy do reaktora. O. Reported. Ciało, kurwa. Będzie na białego, bo biały tam był w sumie. A my idziemy do innej gry. Więc tak, find game. Ziemniaki. Do ziemniaków dołączymy. Siema, ziemniaki. Ja sobie wezmę czarny. A czarny zajęty. Tu taki. Albo... Dobra, niech będzie taki. Co to tak szybko jest? Jezus Maria. Ja pierdziu. G G. Jakiś tam. Left the game. Oj. Już żeśmy przegrali. A dobra, idziemy na kartę. A to co? Ty, czterech jest? Jak to czterech? Yy. Oj. Przepraszam. Ziemniaki, wołty. To ja na tego głosuję. Mnie wychodzę. Spierdalam. Jak najdalej. Justin. Elowiczowy. O, z nim sobie pogramy. Elo. trzy dwa zero. Jest czarny? Jest czarny. Kurwa, zajebał. Zajebali mi czarny. O, jest czarny. Postoimy sobie trochę. Miałem w ogóle nagrywać, że kończę zdaj, że kończę zdaj, ja tu. Dobra. Jak każdy wychodzi, to ja też. Yy, mam osiem, ja też mam osiem lat. Też chcę. Sojneczka. Siema. Private. Mam, ja chcę inny kolor. Taki. O. Czapkę inną. Yy, maskę. Bo maski obowiązkowe, no niestety. Korona.
Ale będzie miniatura zajebista. Polska lal. Polska lalka. Siema. Pan Jagoda. Siema Jagoda. Co tam? Ice Girl. O, Jagódka. Ja bym sobie zjadł Jagódkę. Jezus Maria. Pan Jagódka poszedł. Tutaj mamy czarny, super, hat. Yy, to hop. O! Mam inny pomysł. To weźmy. Pepe! Pa, Pepe pan dziobak, ty. Pepe. Pepe. L P P. L P P. X D. Juhu. L P P jest. Ice Gear Love Leave the game, bo error, kurwa. Szkoda, że impostorem nie jestem. Idziemy do admina. W adminie. W adminie robimy wspaniałą kartę. To sobie na górę zrobię. Potem idziemy do elektryka. Siema. No i po cholera żeś to zamknął, idioto. No właśnie. Idioto. Dobra, i tak mieliśmy tutaj. To jest fajne. Teraz idziemy tu. O! Znaleźli mnie. O. Exit game. Wyjdźmy. Nie, Sara zajęta. Chyba, tak, chyba Sarę żeśmy. Player. Awa, jak imposter. Weźmy sobie Among Us. Nie, nie, tutaj też full. Jak widzę. Szymon. Szm... Siemo. Elo trzy dwa zero. Bierę to, bierę czapę. Siema, siema. To chcę marchewkę. Ja chcę marchewkę. Ja chcę marchewkę, ja bardzo lubię marchewki. Co my tu mamy? Impostor. O! Już wiem, impostor jest impostorem. Od tego zacznijmy. Co? Crewmate. Crewmate, kuźwa. Chyba ile tasków. Lecimy sobie. O! Kabelki. Pamiętajcie, elektryka. Prąd nie tyka. <laughs> Ale go udupili. Lecimy dalej. Gamę. O, Nikola. Idziemy do Nikoli. Siema Nikola.
Może, może wreszcie ten ryj swój umyć. Kurde, znowu Crewmate. Chyba mać. Ja nie chcę Crewmate'a. Do dupy to. Idziemy. Yy, ale yy, pobawimy się teraz chwilowo elektryka. No, znowu mnie zadziubali. Ja pierdziu. Ja pierdziu. Też stąd idę. Seba. O, nie. Full. Sebą bym sobie pograł. Lubię placki. Też lubię placki. Janis. Kolega. sto dwadzieścia. Idziemy do kolegi. L trzy dwa zero. Pojebani. Też, mm, też tak sądzę, że taki jestem. Ja mam czarny, mam czarny. Zadziubiłem czarny. Jest. O, taki, taki żółty. Żółty ładny. Jajco na, na łbie. Tu mamy. Haha. Bana masz, baj. No to baj. Fingame. Tam gościu niemiły, a miał być kolegą. Co tu? Piotr. Idziemy do Piotra. A, Piotr też zajęty. O! Ewa. Siema Ewka. Co tam? Żółty mi zajebali. Dobra, weźmy to. Kolor. Ja chcę żółty. Mam żółty. Zajebiście. Jak, jak mam, jak mam żółty, to jest zajebiście. I to, to gdzie jak? Kurwa, znowu Crewmate. E, admin, dobra, trzy taski. Medbay, Medbay. Hop. A mnie znowu gościu zabije. Dobra. No, ba, idź mi w piździu. Weź ty mnie zostaw. No weź tam wypuść. O, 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 super, super, super. Tu mnie ktoś zadziubie, nie? Idziemy tędy. Tylko chyba, żebym żadnego ciała nie znalazł. Będzie dupa. Idziemy. Medbay. Elo trzy dwa zero. Hop, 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 hop. Idziemy przy okazji do Shieldsów. Kurwa, no, no kafeteria zadzi... Oj, oj, oj. Robi się nieciekawie, od razu mówię. Hop. Komuś się nie udało. O! Ciało!
W Navi. Witam. Ok. No to spoko. Ja spierdalam. No my. No to skipujemy, dobra. Od razu. Już tylu jest? Albo paru powychodziło, dobra. Skipujemy, spoko loko. Mustang! Ja pierdzielę! Mustang impostorem pewnie, tak, Mustang impostorem, zacznijmy od tego. Co to za ten? Tego nie. Mustang dalej ode mnie. Tym się do mnie nie, nie zbliżaj lepiej. O, Ewa, siema Ewka. Tam coś jest. Mustang impostorem. Mustang impostor. Mustang, no, Mustang impostor. No, ja głosuję na Mustanga. Ok. No, Mustang impostor, Mustang zawsze impostorem. No, wyrzucałem Mustanga. Niech mu będzie. I? Dwa zno... Co? Uh, uh, to teraz dupa. Pierdzielamy. Weź no nie idź za mną. Ja sobie tutaj za tobą pójdę. Ty, gdzie on jest? No, teraz do Medbaya idziemy. Tędy. Ciekawe kto jest. Jak Mustang nie był, to jest cud. Potrzebuję tu iść. O. Tup, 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 tup. Ja się boję. Tup, tup, tup. Co ty tak łazisz w tej we... O, naprawił. Coś ci nie pykło. Tup, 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 tup. Siema, elo. Komuś się nie udało zamknąć. What the fuck? Ty, robot impo. Dobra. Jeszcze raz. Siema, siema. O, Mustang. Mustang, spierdzielaj mi stąd. Wynocha. Sio. Ja z jakiej na łbie chodzę i tyle. O, Zośka. Zośka ziemniaczane. O, ziemnia. Kisiel, ty. Zjadłem się z kisiel. Taki yy, truskawkowy najlepiej. Truskawkowy najlepszy. Pamiętajcie. Tam admin. Od Mustanga teraz to. Od Mustanga to pierwsze co to Mustang.
Elektryk i Upper Engine. I piu, piu, tup, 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 tup. O. Jezu, nie lubię tego taska. Jak ja nienawidzę. Teraz do Upper Engine. Elo, ziemniaczane. Perki. Nie to. Jezus Maria. A, takie pytanie. Ziemniaczane info. Chłopie, weź, no to zostaw. Lepiej. Ty, ile tu, ile tu jest? Ile tutaj ich się wzięło? Dobra, lepiej nie. Nie, bo jeszcze na mnie poszło. Musta? Nie. Co to tam leżą? Debil. X D. Ale no nie wyzywaj, po co? A, kisiel leżał. Kiśla mi za- zajebali. Kiśla mi zajebali. Ja pierdzielę. No, ja głosuję na Mustanga. Mustang pierwszy. Ja na czerwonego. Imanu. Ewa. Ewa! Help me, kurwa! Ja na sto. Ej, głosujcie na ten. Ja się nie, ja się nie odzywam. Już skoczył do Wenta. Widziałem ciało. Kiśla. Kiśla, Kiśla nie żyje. Od tego zacznijmy. No. Ja dałem na Mustanga. Mustang to, to no. Zło wcielone. Będzie, że skip. Na skip. Do dupy. Was y, ejected, skipped. Kisiel left the game. Pa Kisiel. Yy, robot left the game. Elo, coś tak podejrzanie. Silnik trzeba naprawić. Tup. Nie, na dół. Tup, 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 tup. Ziemniaczana left the game. I na kamerę. Odejdź! Idź! Ewa tak podejrzana, co tu mamy. Tup, tup, tup. O, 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 o. Mhm. Dobrze, spoko. Siema. E, no ja, no wiedziałem, to było pewne. Jezus Maria, że mnie zabije. To jeszcze tutaj wyraz. What the fuck? X D? <laughs> Zobaczymy rozmowę. Haha. Teraz się kurwa wyda.
Teraz się wydarzy. Czarny to impostor, haha. Bo wylazł kurwa z wenta. A dupa to. Czekaj, czekaj. Ale to nie piszą nic, debile? Oni pisać nie umieją, czy co? Dobra, idę sobie. Jakieś pięciolatki się kurwa trafiły i... Hot Grill! Maluszek dwanaście, tu może być ciekawie. Siema. Mam jajo. O! Dominika z jajem na łbie. A ten co kurwa? O! O! Ledwo co weszłem. Dobra. Idziemy sobie przemyśleć, jak to zrobić. Idźmy sobie tędy. Idźmy sobie tędy. Tędy. Sabotaż i to będzie elektryk. Usujemy. O. Będzie gitar. Dobra, chodźmy tutaj. Mam zajebisty pomysł. Jest ktoś na kamerach? I went. Hop. I poczekamy. Coś tu jest? A, bo oba, obydwaj robią skana, to spoko. Tu nikogo jeszcze nie ma. Też, obym, obym czasami nie kliknął y, went. Wentowania. O, obydwaj bali, dobra, spoko. Rozpoznanie terenu przez y, właśnie te trzy pomieszczenia. Jest da. Ty, możemy już sabot... Jest sabotaż, ale to bym musiał wyjść. No chodź. Kuba, myślałem, że już miałem, już miałem wyjść i go jebnąć. No chodź, chodź, chodź. Sobie stąd wylazłem, dobra. Nie. X D. Dobra, na kogo pójdzie? Ja się nie odzywam. Jezu, ale się zestresowałem teraz. Kto? No, kto? Baniak dwa tysiące osiem. No kto? Bo. Jak to ja? No dowód? No dowód mata?
No, dowód jakiś. Daję skipa, żeby nie było. Jakiś dowód, czy coś. Gdzieś jak coś. No. Bo, inne, bo innego wyjścia nie ma. Enter, sześć dziewięć, kurwa. A jeszcze nie podali dowodu. Weźcie, głosuj to, kurwa. No to. No, kurwa, jeszcze dowodu nie... Czule. Nie mieli dowodu, więc my... No. Tak, jest impostorem spoko loko, ale no, kurwa, nie podali debile dowodu. I dalej. Inny od was, inny dalej. A my widzimy się w kolejnym odcinku na kanale. Zasubskrybujcie kanał, zostawcie łapkę w górę. Pa.